Jadę wzdłuż jeziora Garda. Niestety jest sobota i jest mega wielki ruch. Jestem w Dolomitach. Wjeżdżam do Polski! Kawka się zagotowała. Można sobie spokojnie wypić ją rano. Jestem nad jeziorem Garda. Dotarłem tutaj o godzinie 21. Zdążyłem przed burzą. Rozbiłem się i zaczęło padać za chwilę, także zjadłem tylko szybko kolację, wykąpałem się, zrobiłem pranie. Nie mogłem przez to zasnąć coś, ale jestem nad takim polu, nad samym jeziorem. Pole bardzo ładne, czyściutkie, ale zaraz zrobię jakiś rekonesans, jak to wygląda. Kemping położony przepięknie, polecam naprawdę. Nie wiem, ile będzie kosztował, bo rano mam się rozliczyć, ale trawka zielona, sanitariat w porządku. Jestem na zachodniej stronie jeziora. Tak wygląda jezioro. No dzisiaj jest wietrznie i nie ma tak słońca, ale pewnie ogólnie jest super. Ale jezioro kamieniste, plaże też z kamienia. Widać, ile glonów wywaliło. Jaka tu była wczoraj fala, jak ta burza przeszła. Stoją łódeczki dookoła góry. Przepiękny obrazek. No i mówię, pole kempingowe położone przy samej wodzie. Plan na dzisiaj jest taki. Co z tego wyjdzie, to nie wiem, zobaczymy. Jadę na północ, wzdłuż jeziora. Później skręcam i chcę zahaczyć Dolomity, bo nigdy nie byłem, a wielu motocyklistów, których spotkałem, mówi, że bardzo ładne, że warto, pytają o Dolomity, polecają Dolomity. Także chcę przejechać tylko przez te Dolomity, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze tylko muszę zabrać teraz sprzęt, który się ładuje. W ogóle zrobiłem taką przejściówkę, tylko chciałem powiedzieć. Ktoś mnie do tego zainspirował. Kupiłem wtyczkę. Kawałek kabla miałem z przejściówką na 220. I tak mi się tu wszystkie rzeczy ładują. Albo prawie naładowały. Tu stoi motocykl gotowy do drogi. Siadam i jadę.
Jadę wzdłuż jeziora Garda. Niestety jest sobota i jest mega wielki ruch, trzeba wszystkich wyprzedzać. Po mojej lewej stronie jezioro i tak wyglądają te miasteczka. Zamówiłem sobie espresso, mocne jak 150, a ludzie sobie piją kawę. Jezioro Garda w tym miejscu już coraz bardziej wąskie, ale ładnie, bo idzie kładka, a tak to trochę rowerzyści przeszkadzają. Co chwilę tunele. Trasa bardzo urokliwa, zdecydowanie polecam bardziej tą północną stronę jeziora. <clears throat> Mniej ludzi, mniejszy ruch, no dzisiaj jest sobota, to też trzeba brać pod uwagę. Ale tam no miasteczko na miasteczko na południu i bardzo tłoczno. Tutaj naprawdę jedzie się przyjemnie, jest 27 stopni. Po burzy wczorajszej nie ma śladu. Zaczynają się piętrzyć góry. Mam do miejscowości Riva del Garda 4,5 km, 7 minut. Dojeżdżam tam i kieruję się w stronę Dolomitów. W stronę miejscowości Cortina d'Ampezzo. Jeśli nie chcesz, aby ominęły Cię kolejne filmy, pamiętaj o subskrybowaniu kanału.
Jestem we włoskich Dolomitach. Jest godzina 19. Wyjechałem z miejscowości Cortina d'Ampezzo. No góry są przepiękne. Droga też nie jest zła. Tyle, że czas, czas i ten czas ciągle goni. Drogi pozamykane, trzeba objazdami, a to się robią godziny. Lecę dalej. Mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć na kemping. Wsiadam i pędzę jak najdalej, jak najbliżej domu. Droga SS51 w Dolomitach z Cortina d'Ampezzo. Bardzo ładna, super nawierzchnia, tyle że zrobiło się 17 stopni. Padał tutaj deszcz, ale mi się udało go ominąć. Jestem na niemieckim parkingu przy autostradzie. Wracam. Kawałek za Monachium. Wyjechałem o godzinie wpół do siódmej z kempingu koło Innsbrucku i kieruję się do domu. Teraz stanąłem, zjadłem coś, rozebrałem się, jest godzina 9:10. Zostało około 700 kilometrów. Także zapowiada się dosyć ładna pogoda, jest sucho, idzie dosyć sprawnie. Mam nadzieję, że koło godziny 17 będę na miejscu. Do Drezna zostało jeszcze 200 kilometrów i wymyśliłem mały patent. Zobaczymy, jak się sprawdzi, zaraz będę próbował. Mianowicie poduszeczka Decathlon od spania i pas transportowy napompowana. Może ulży troszeczkę. Wjeżdżam do Polski! Polska!
Hurra!